Jestem niedaleko chaty i widzę go już drugi raz. I oczywiście mu nie przepuszczę. Spójrzcie, jaki ładny w obróżce. Kiciulku, no chodź, nie bój się. Kiciuś. Widać go w ogóle? Coś tam go widać. Jaki ładny kicio. Leży sobie w obróżce, nawet się nie rusza. Ale mają kaktusa ładnego. Przyjdzie kotek czy nie? Ale gorąco na tym słońcu. Kicio! Tylko się patrzy. A więc to jeszcze nie tym razem. Jeszcze nie tym razem. Może następnym się uda. Z kotem, z kotem trzeba oswoić się. To znaczy trzeba oswoić kota. Nie można tak z marszu do niego podbiec i go złapać. Nie. Trzeba w odpowiednim momencie się zatrzymać. Trzeba uważać, żeby nie zdradzić swoich zamiarów. Trzeba udawać, że kot nas nie interesuje. Podchodzić do niego jakoś bokiem. Jadę jeszcze obczaić tego psa, bo jest zajebisty. Nie wiem, co to za pies, naprawdę. Ten tutaj. Taki przypalany. Przypalany pies. Hello. Bardzo fajny, stary. Fajnie wygląda. Bardzo fajnie. O, teraz, teraz wam go pokażę. Patrzcie, jaki piękny. Niesamowity. Beautiful dog. Wyglądał jak Cane Corso. Bardzo ładny pies. Mam nadzieję, że dobrze było go widać. I teraz mogę już jechać na chatę. <clears throat> Kurwa, co jest z tym błotnikiem jebanym, kurwa. Ed, Ed i Eddie. Ale dzisiaj widziałem fajne samice na mieście. Wszędzie są, mówię wam, nawet teraz. Tutaj po prawo, ale te nie były takie ładne jak te młode, opalone ciała, które widziałem dziś na centrum. Ludziska, mówię wam. Aha, przecież muszę jeszcze jechać do sklepu, grubo. Zapomniałem. Prawie bym zapomniał.
And now I'm a rider. My ambitions as a rider. Zamknij mordę.